Już od wielu lat trwa ponoć w Polsce budowa elektrowni jądrowej, a przynajmniej już od wielu lat przedstawiciele PiSu pobierają wynagrodzenia członków zarządu w spółce budującej elektrownię. Teraz wydawało się, że coś rzeczywiście zacznie się dziać. Na stół polskiego premiera trafiła oferta amerykańska i znacznie korzystniejsza od niej oferta koreańska, tańsza i gwarantująca transfer technologii, który jest polskiej gospodarce bardzo potrzebny. Jak zareagowali Amerykanie na tę koreańską ofertę? Otóż zagrozili, że zablokują budowę koreańskiej elektrowni, powołując się na jakieś swoje prawa patentowe do rozwiązań, którymi ponoć dysponują Koreańczycy. Wszystko to idzie w parze z ostrą presją polityczną wymierzoną w polski rząd, za pomocą której Amerykanie chcą doprowadzić do tego, by polski rząd wybrał nie ofertę najkorzystniejszą, ale tę ofertę, która będzie najlepsza dla Amerykanów. Najbliższe tygodnie będą testem dla rządu PiS, czy potrafi prowadzić politykę suwerenną, korzystną dla Polski, czy tylko potrafi być wasalem amerykańskiego mocarstwa.